dwudziesty dziewiąty czerwiec dwa tysiące dwudziestego drugiego. Dzisiaj obróbka drzwi. Po długich przemyśleniach i kombinowaniach wymyśliłem coś takiego. Listwy typu J z uszczelką. A tak to wygląda. Tu jest taśma klejąca, a tu jest uszczelka. I tu w to wchodzi płyta karton gips dwanaście i pół milimetra. Najpierw obkle-, przymocowałem ramkę z tych listw. Teraz docinam płyty karton gips. Wcześniej sobie zrobiłem taki, no powiedzmy taką podpórkę, stelaż, żeby złapać kąty. Tu jest jedna płyta karton gips. Pustą przestrzeń sikłem jakąś tam pianoklej jakiś mi został. Chyciłem tutaj na wkręty do metalu. A tu od czoła przykleję kawałek płyty karton gips i na to pójdzie prawdopodobnie, w stu procentach nie jestem pewny, no taka zwykła listwa aluminiowa. Niestety tutaj w hurtowniach w okolicy albo nie wiedzieli, co to jest listwa typu J z uszczelką, albo jak była, to bez uszczelki. Coś takiego, sam plastik, bez tej części klejącej, która bardzo ułatwia, i bez uszczelki, która według mnie no, jest kluczowa. Więc musiałem to zamówić przez internet. Sprzedawca przy, przy tej ilości, którą, którą zamówiłem, powiedział, że musi to pociąć, przeciąć na pół. No dobra, zgodziłem się. Nie ma innej opcji. No i tyle. Prawie dwie godziny i jakby się tutaj nic nie działo. Taka robota. Jeszcze nie wiem, jak tutaj to wykończę. Góra spoko, jakoś to wyjdzie. Tutaj też z boku jest fajnie. To jest listwa. Jakiś tam kątownik, gips i, i będzie dobre. Tutaj nie wiem, czy, czy zrobić tak, że tu wkładam listwę i tutaj później masą do tego kanta dojechać, czy dać płytę po całości, no i wtedy bym musiał znowu kątownik dać.
Chyba się skłaniam ku opcji bez tej listwy. O, tak będzie. To tyle.